So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart.
Witamy w październikowym wydaniu wiadomości Gim dwa T V i Anita Rot.
Dominik Stec pierwszego października dwa tysiące trzynastego roku w naszej szkole odbył się Międzynarodowy Dzień Seniora.
Zapraszamy do obejrzenia materiału.
Umowa o współpracy w duchu wzajemnego poszanowania, zrozumienia, przyjaźni i sympatii, zawarta pierwszego października dwa tysiące dwunastego roku w Bolesławcu pomiędzy młodzieżą starszą, seniorami, i młodzieżą młodszą, uczniami Gimnazjum Samorządowego numer dwa. Miejscem realizacji zawartej umowy jest szkoła, do której obie strony przychodzą z nieukrywaną radością i dla pożytku obu stron.
Młodzież dzisiejsza jest zupełnie inna od tego starszego pokolenia.
Ja y, chciałabym bronić y, antytezy. Warto nawiązywać y, więzi międzypokoleniowe. Chciałam również udowodnić, że młodość potrzebuje starości, a starość młodości. Wiedza, jaką posiadają ludzie starsi, nie jest dostępna w żadnych książkach i w żadnej wyszukiwarce internetowej. Jest to bowiem mądrość życiowa, która podpowiada, jak zachować się w różnych sytuacjach.
Trzeciego października w naszej szkole odbyły się wybory do samorządu uczniowskiego.
Wybory wygrała Anita Szerszunowicz z klasy trzeciej B. Została ona przewodniczącą naszej szkoły.
Jej zastępcą została Karolina Mielnik z trzeciej E.
czternastego października odbył się Dzień Edukacji Narodowej.
Zapraszamy do obejrzenia materiału.
Co dzień to samo, ciągle szkoła i nic więcej. Każdy młody uczeń ma do tego pretensje. Jesteś niewesoły, że idziesz do szkoły.
Dzień dobry, moje małe smerfiątka. Dzień dobry, pani Smerftorze. Usiądźcie. Smerfny dziś dzień, prawda?
Dziś jest czternasty dzień smerfdziernika. Słońce zajdzie równo o...
Słyszysz?
I kochać każdy smerfny dzień, każdą smerf chwilę i każdą smerf osobę. I wyglądać smerfnie przez cały smerfny dzień.
I robić smerfne żarty.
I jak zwykle mieć wszystko w smerfpupie.
Wyśpiewać dziś chcemy wam życzenia, z serc naszych
Dzisiaj pieśń, przyjmijcie ją tak, jak ziemia ciepły deszcz. Niech zakwitną bukiety naszych serc.
To nasz papa Smerf, to nasz papa Smerf. On wie wszystko, gdy jest blisko, każdy z nas dla fair. Bo nasz papa Smerf jest najsilniejszy i jest najmądrzejszy.
A na koniec wydania wiadomości.
Smutna informacja.
Dnia osiemnastego października tego roku zmarła Stanisława Petreucha.
Pełniła funkcję dyrektora Gimnazjum Samorządowego numer dwa. Uczyła języka polskiego. Dziękujemy za obejrzenie wiadomości.
Wiadomości prowadzili Dominik Stec
i Anita Rot.